Witam Was. Witam Was ciepło i serdecznie. Opowiem Wam na początku najpierw taką krótką historyjkę z mojego życia, zanim przystąpię do tych czytań dla poszczególnych znaków zodiaku, zanim zobaczę, co też takiego ciekawego może nam w tym miesiącu wypaść. Tak, opowiem Wam historyjkę o moim psu. Miałam kiedyś psa, takiego psa wielorasowego, niezwykle radosnego i bardzo chętnego do tego, żeby pokazywać nam różne sztuczki, które sam wymyślał. I ten pies, jak mu się powiedziało, bój się, potrafił się trząść po prostu jak galareta. A najlepsze z tego wszystkiego było to, że nikt go tego nie nauczył, tylko gdzieś sam podłapał w momencie, kiedy właśnie ten wyraz się powiedziało i w momencie, kiedy zauważyliśmy, to kontynuowaliśmy właśnie takie komendy. Na początku było to dość śmieszne i takie trochę niespodziewane, no bo powiedzieć psu bój się, no jest taką komendą dość abstrakcyjną, ale on to dla nas robił, bo kochał nas nad życie. Był psem niesamowicie wolnym i psem, który chciał dla swoich najbliższych właśnie przychylić choćby nieba, choćby tego, żeby się chociaż trochę z jego sztuczek pośmiali. Tak więc mój pies, który miał na imię Zachar, potrafił bać się na zawołanie. A teraz pytanie do Was. Czy Wy potraficie bać się na zawołanie? Bo mam takie wrażenie, że właśnie tak. Coraz więcej jest tych bodźców, coraz więcej jest informacji, co to się dzieje na niebie, co to się dzieje na niebie i na ziemi. I wszyscy właśnie w obawie, co tuż to do nas teraz idzie, już na samą informację o tym, na samo hasło. Tak jak ten mój pies, trzęsiemy się cali od góry do dołu, łącznie z naszymi mózgami, w rytm właśnie strachu. Tylko że on na koniec, w momencie, kiedy zaczynaliśmy się śmiać, również przestawał te wygłupy swoje kontynuować i chichrał się razem z nami, podskakiwał, śmiał się i szczekał radośnie. Tak, pies się też śmieje.
Natomiast my kontynuujemy to po tej komendzie bój się już przez cały czas. Niektórzy przez całe życie, niektórzy nie znając innego bycia radosnym, szczęśliwym, wolnym, tylko cały czas pod tą komendą właśnie się trzęsą. I teraz jest czas na to, żeby właśnie zobaczyć, czy życie to ciągłe wykonywanie tego zadania, czy wreszcie zobaczenie, że jestem gdzieś tam osobą, która nie jest sobą, po prostu. Bo te wszystkie konstelacje, te wszystkie trudne i mniej trudne układy planet, te wszystkie zdarzenia, które gdzieś tam w świecie zdarzają się na kilkadziesiąt lat, a może jeszcze na dłużej, jakby sprzyjają nam temu, żeby się wreszcie ocknąć, żeby wreszcie zauważyć, po co tutaj jesteśmy, żeby oczy mieć szeroko otwarte, a te wszystkie szufladki w głowie, żeby wreszcie zaczęły działać tak, jak trzeba, a nie na wstecznym, a nie tylko na jednym poziomie. I właśnie taka myśl mi przyszła przed chwilą do głowy, myśląc właśnie o tym, co mam Wam powiedzieć, jak nagrać ten horoskop, jak go ująć, żeby coś dał, żeby coś zmienił, żeby kogoś, może jedną tylko osobę z Was, zastanowił na chwilę. I właśnie wyszło mi to jedno: strach. I przełamując to straszne uczucie, tą straszną emocję, postanawiam, że niech to czytanie będzie właśnie czytaniem radosnym, ciepłym i takim, który pozwoli nam wyjść z tej gmatwaniny, z tego czarnego i wejść w coś, co jest radością, szczęściem, spełnieniem, miłością i wszystkim, co najlepsze. I właśnie niech tak się stanie. Zobaczmy więc, ale zanim zobaczę, jakaż to główna energia będzie w maju nam przyświecać, to chciałabym Wam podziękować za to, że tak prężnie przy mnie jesteście. I chociaż I chociaż wiem, że oglądacie mnie naprawdę licznie, to te liczniki, które mam wmontowane, które w ogóle po prostu istnieją na YouTubie, dziwnym trafem cofają się. Ale widocznie to taki czas, kiedy czas idzie rakiem do tyłu. Tak więc dziękuję za to, że po prostu jesteście ze mną, że subskrybujecie, że piszecie, że jesteście. No dobra, koniec już tego autopromowania i zobaczmy, jakież to szczęście dla nas wszystkich zagości w maju. Chciała wyjść? Niech wyjdzie. I tak, to są naprawdę piękne karty, bo to są karty, które pokazują, że po tym okresie czuwania, siedzenia, może nawet w komfortowych warunkach, może dbaniem o to, co jest najpiękniejsze, może ściąganiem do domu, do siebie, na siebie, wokół siebie, wszystkiego tego, co jest praktyczne, piękne, przydatne, a może po prostu luksusowe. Przychodzi czas na to, żeby wreszcie te wszystkie swoje zabawki do czegoś przeznaczyć i siebie, swoje atuty wreszcie wyciągnąć z tej szafy i zacząć działać. Wykrzesać z siebie tą energię, tą pasję, ale zarazem również pomysł na to, co tak naprawdę to gnuśnienie, w jaki sposób to gnuśnienie, chociaż mówię w komfortowych warunkach, można przekuć na coś, co będzie pomnażaniem, co będzie nie tylko siedzeniem jakby w tej luksusowej szafie. Ciągle to powtarzam, to słowo luksus, ale to może być w wielkim cudzysłowie, bo dla każdego luksus oznacza co innego. W związku z tym niech to nasze działanie z dobrym pomysłem, z dobrą decyzją przyniesie tylko i wyłącznie kreację, przyniesie również bogactwo, ale też wielką samodzielność. Tak, wielką samodzielność i wielkie możliwości, które kreujemy sami. Takie energie się tutaj pokazują, wystarczy je tylko i wyłącznie złapać. Wystarczy tylko ruszyć się z tego krzesełka, kanapy czy za komputera, za telewizora i wyjść. Wyjść, zacząć robić coś, co nas pobudza, co nas kręci, co jest naszym żywiołem, co jest naszym przeznaczeniem. Tak, bo przeznaczenie, jak łatwo rozpoznać, i tutaj się już rozgadałam, to jest coś, co przynosi nam niesamowite zadowolenie. Ludzie stwierdzają, ale ja nie wiem, co jest moim celem, ja nie wiem, co ja mam w życiu robić, ja nie wiem, czym ja mam się zająć. Zajmij się tym, rób to, mów to, co przynosi ci najwięcej radości, co sprawia, że twoje serce się śmieje, co sprawia, że chcesz tą aktywność uprawiać, co sprawia, że właśnie w ten sposób chcesz iść przez życie. Tak, to jest wasze wówczas przeznaczenie. W związku z tym idźcie. Idźcie i kreujcie samych siebie, żebyście mogli być właśnie ze swoich działań po prostu dumni. A maj, jako ten najpiękniejszy, jak mówię, miesiąc w roku, jest idealnym czasem do tego, żeby z wiosną, z tymi pierwszymi początkami, które idą z przyrody, pokazać, że również my możemy ruszyć się po siebie. To jest najważniejsze. Okej, bo aż się, słuchajcie, rozromantyczniłam. No to co? Pora na poszczególne znaki zodiaku. Zobaczcie nie tylko swój słoneczny, ale również ascendentalny, a może te znaki, w których macie swoje planety osobiste. Może to sprawi, że ułoży Wam się historia w jakąś bardziej szczegółową opowieść. Okej. Witam Was, drogie panny. Karty na stole i powiem Wam, że wygląda to naprawdę pięknie, bo to jest czas, kiedy wreszcie możecie wykazać się Waszą silną wolą, determinacją i chęcią pójścia za tym, co dla Was jest najważniejsze. Bo tu nie trzeba patrzeć ciągle na tych, którzy wyznaczają nam trendy, którzy każą, co mamy robić, którzy uważają, że są najmądrzejsi, nawet jeżeli najmądrzejsi naprawdę są. Tu jest czas na to, żeby pójść swoją własną drogą, żeby nie bać się burzyć swoje schematy, burzyć również cele, które dotychczas dla Was były ważne, iść po prostu za tym, co jest dla Was najważniejsze. Tutaj przyniesie to bardzo fajne właśnie wyniki, bo tylko trzeba umieć tę chwilę, która będzie takim zrządzeniem losu, uchwycić. Chwytajcie, chwytajcie te wszystkie zbiegi, okoliczności, czytajcie również znaki, które do Was idą i nie bójcie się zmian. Nie bójcie się kompletnie robić coś innego, zająć się kompletnie czymś innym, bo to przyniesie Wam naprawdę niesamowicie dużo i pieniędzy, ale też dużo pracy i dużo takiej fajnej gratyfikacji. To nie znaczy, że nie macie robić nic. Nie. Tu macie się raczej wyostrzyć na to, co przynosi Wam po prostu życie. Jak to mówią, co komu przeznaczone na drodze rozkraczone, tak mówi Grace Carter. Powtarzam to za nią, ale tak tutaj to wygląda. Jest postęp, jest zmiana pracy, jest awans, jest zadowolenie, jest szczęście, może nawet wygrana, może nawet myśl, która do Was przyjdzie, albo pomoc, którą ktoś Wam będzie chciał dać. Może być również, słuchajcie, uczucie to, które będzie jakby woda na wasz młyn, informacje, intuicja, które przyjdą i wprawią to wszystko w waszym życiu w ruch. Przyniesie to niesamowicie dużo zajęcia. Trzeba będzie naprawdę mocno się wytężyć, żeby sprostać temu zadaniu. Może nawet cała rodzina będzie Wam tym pomagać, natomiast gra warta jest świeczki, bo właśnie przez to tworzą się przed Wami nowe możliwości. To jest trochę tak, jakby wreszcie pasja przyszła do Waszego życia. Zawitał ogień i zawitała ta możliwość zrobienia czegoś, co Was tak mocno w życiu podkręci. To może być po prostu zapał, siła twórcza, pomysł, działalność. Wszystko, co będziecie chcieli robić, co zmieni wasze życie. Zmieni, pozwoli Wam dojrzeć, pozwoli już być kompletnie inną osobą. Nie taką, która gdzieś tam te wytyczne realizuje, ale wręcz realizuje siebie i sama jest dla siebie swoimi wytycznymi. Także gra warta jest świeczki, wystarczy tylko wykazać swoją silną wolę i chęć zmiany swojego życia. I tak właśnie się stanie. Trzymam za Was kciuki. No i co? Do następnego.